Może dojść do większego podrażnienia, może dojść do odczynu zapalnego i będzie to mniej korzystne, będzie to bardziej nieprzyjemne. Ale czy przekrwienie, czy ślady po bańkach w jakiś sposób zareagują na promienie ultrafioletowe? Dzień dobry, nazywam się Narcyz Sadłoń i jestem lekarzem. Coraz częściej w naszej przestrzeni codziennej pojawiają się bańki. Stawiają je fizjoterapeuci, czasem proponują lekarze, stosujemy je sami na dolegliwości bólowe, na infekcje i w różnych innych przypadkach. Po bańkach na skórze pozostają różne zmiany i ślady. Czy można opalać się po bańkach? Czy bańki można wystawiać na słońce? Czy ślady po bańkach będą ulegały jakimś reakcjom pod wpływem promieni słonecznych? Jak słońce będzie oddziaływało na naszą skórę po postawieniu baniek? Na te i inne pytania spróbuję odpowiedzieć w dzisiejszym odcinku, na którego oglądanie serdecznie Państwa zapraszam. Bańki tradycyjne, bańki lekarskie, bańki chińskie, terapia podciśnieniowa to synonimy tego samego działania i tej samej metody wspomagającej leczenie, wspomagającej zdrowienie. Coraz częściej pojawiają się bańki w naszej przestrzeni codziennej. Stosujemy je w warunkach domowych, lecząc infekcje, wspomagając odporność, stosują je fizjoterapeuci, stosują je czasem lekarze. Gdy trafimy na wakacje do dobrego hotelu, czy wyjedziemy do krajów Azji, możemy spotkać się z propozycjami postawienia baniek jako spa, jako relaks, jako wspomaganie odpoczynku. Czy zmiany po bańkach powinny być poddawane ekspozycji na słońce? Czy po bańkach możemy wychodzić na plażę, możemy się opalać? Pierwsze pytanie pojawia się zasadnicze, bo bardzo często mówimy o tym, że po bańkach należy pozostać w domu. Jeżeli myślimy o terapii podciśnieniowej, dzisiaj jesteśmy przekonani, że jest to taki sposób oddziaływania na skórę jak masaż, czyli efekty, które wywołają bańki, które wywoła podciśnienie, to mniej więcej takie efekty, jakie możemy znaleźć czy spotkać się po wykonaniu masażu. A zatem po bańkach postępujmy tak jak po masażu. Jeżeli bańki stawiamy pacjentowi czy osobie chorej, to nie zwracajmy uwagi na same zmiany, tylko patrzmy na to, jak czuje się nasz pacjent i od tego uzależnimy wyjście na powietrze. Ale jeżeli bańki zastosowaliśmy jako relaksację, rozluźnienie mięśni, rozluźnienie powięzi, czy też działanie uspokajające, relaksacyjne, zmniejszające ciśnienie krwi, czy też łagodzące nasz stres codzienny, to w takiej sytuacji nie ma ograniczeń w wychodzeniu na świeże powietrze, albo ograniczenia są takie same jak przy masażu. Zwykle po masażu staramy się mieć odpoczynek, relaks, chronić te miejsca, które wymasowaliśmy, aby nie były schłodzone powietrzem czy niskimi temperaturami, aby były zrelaksowane, aby krążenie krwi, które pobudziliśmy, właściwie funkcjonowało. W przypadku baniek będzie podobna sytuacja. Postawienie baniek to podrażnienie miejscowe układu krwionośnego, to podrażnienie struktur okolicznych, a więc taki efekt jak po masażu. Zatem nie ma ograniczeń, możemy spokojnie wychodzić na świeże powietrze. A co stanie się, gdy ślady po bańkach poddamy ekspozycji promieniom słonecznym, promieniom UV? Czy mogą wystąpić jakieś nieprawidłowe reakcje?
Jeżeli podrażnimy skórę, rozmasujemy, zwiększymy ukrwienie, spowodujemy jej zaczerwienienie i następnie poddamy opalaniu, przegrzaniu, czyli zarówno podniesiemy temperaturę tej skóry i także będziemy wywoływali reakcję promieniami UV, może dojść do większego podrażnienia, może dojść do odczynu zapalnego i będzie to mniej korzystne, będzie to bardziej nieprzyjemne. Ale czy przekrwienie, czy ślady po bańkach w jakiś sposób zareagują na promienie ultrafioletowe? Jeżeli patrzymy na barwę skóry po bańkach, to w pierwszej kolejności mówimy o zaczerwienieniu i przekrwieniu. Dlaczego? Ponieważ hemoglobina dostała się do naszej skóry. Ślady po bańkach ulegają zmianom zabarwienia. Pierwsze zabarwienie to przekrwienie, zaczerwienienie, ponieważ do skóry wydostaje się hemoglobina. Następnie hemoglobina, ulegając przemianom metabolicznym, przechodzi w hemosyderynę i stąd mamy zabarwienie zielonkawe. Następnie w bilirubinę lub bądź biliwerdynę i bardziej odczyn żółtawy. Działanie promieni słonecznych nie ma istotnego znaczenia dla tych związków chemicznych. Może wywołać podrażnienie skóry, ale tak samo będzie działało na skórę nieprzekrwioną, nieposiadającą przebarwienia związanego z wynaczynieniem krwi do tej skóry. Ale jednak jeżeli będziemy opalali zmiany po bańkach, przekrwienie, zasinienie, to to, co obserwujemy, to znacznie wolniejsze ustępowanie takich zmian. Czyli w tych miejscach, gdzie skóra jest podrażniona, promienie słoneczne mają silniejszą ekspozycję, powstanie nieco więcej barwnika, więcej melatoniny. A, wiadomo, że tak, wiadomo, że nie melatoniny. W miejscach, gdzie będą oddziaływały promienie słoneczne, a są przekrwienia, przebarwienia po bańkach, będzie powstawało więcej melaniny, a zatem ten odczyn baniek będzie wzmacniany kolorem melaniny i zmiany po bańkach będą dłużej trwały. Dlatego ja nie zachęcam do opalania się po bańkach. Jeżeli ktoś podda się zabiegowi masażu z postawieniem baniek, jeżeli ktoś podda się zabiegowi stawiania baniek, ma silne przekrwienie, silne zmiany skórne, to zachęcam do tego, aby chronić przed promieniami słonecznymi, nie eksponować, nie opalać. Ale jeżeli zobaczymy na plaży, czy zobaczymy w basenie w czasie letnim osoby ze zmianami po bańkach, które poddają się tej ekspozycji słonecznej, to z punktu widzenia medycyny nie robią niczego złego. Nie ma tutaj ryzyka, nie ma istotnych zagrożeń, jest tylko potencjalne przedłużenie się przebarwienia skóry, a w związku z tym bańki i słońce mają się ze sobą całkiem nieźle, nie ma tutaj jednoznacznych przeciwwskazań. Stosując bańki w celach relaksacyjnych, fizjoterapeutycznych, regeneracyjnych, bioregeneracyjnych, jako spa, nie musimy obawiać się, że nie możemy wychodzić na powietrze, nie możemy wychodzić na słońce, nie możemy wchodzić do morza. Traktujmy efekt stosowania baniek jak efekt masażu, a zatem bańki i wakacje to rzeczy, które bardzo się lubią.